Witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam ćwiczenia, które pomogą Wam bić ciosy jak Mike Tyson. Lecimy, zapraszam. Dobrze, a więc tak, tytuł na pewno będzie trochę clickbaitowy, ale za chwilkę Wam wytłumaczę, o co mi dokładnie chodzi. Otóż Mike Tyson słynie z takiego poruszania się w ringu z balansem na boki, tak? Czyli jego styl polegał na tym, że bardzo mocno tutaj pracował w korpusie. I tak naprawdę jest to taki ruch, który jest bardzo istotny tak naprawdę w każdym sporcie, ponieważ my tutaj jesteśmy w stanie jakby z tego ruchu wygenerować jeszcze jakby dodatkową siłę, moc i tak dalej. No i pokażę Wam dzisiaj takie ćwiczenia, które bardzo często są używane przez tak naprawdę wszelkie maści sportowców. Głównie oni pracują z półsztangą, ale często z półsztangą ciężko jest jakby na początku to ćwiczenie załapać, więc ja Wam pokażę jeszcze takie dwa ćwiczenia przygotowawcze. Jedno ćwiczenie będzie to ćwiczenie takie, gdzie możecie sobie po prostu wrzucić podczas wykroku taki ruch przygotowawczy do pełnej wersji tego ćwiczenia. Drugie ćwiczenie to będzie ćwiczenie przygotowawcze już na półsztandze. I trzecie ćwiczenie będzie już to ćwiczenie właśnie takie, o jakie mi chodzi. Na czym te ćwiczenia będą polegały? Dobrze, a więc tak, powiedziałem, że pierwsze ćwiczenie będzie to ćwiczenie wykrokiem. A więc tak, bierzemy sobie tutaj ketla, według mnie kettlebell tutaj się najlepiej sprawdzi. Najlepiej go w ogóle sobie trzymać tak zwanym dzwonkiem do góry. No i tutaj w momencie, gdy robicie sobie wykrok, zakrok, tak dalej, ja pokażę Wam to w formie wykroku. No to jeszcze przechylamy się w jedną stronę do boku, tak tutaj w korpusie. No i tutaj też musicie pamiętać o tym, że jakby miednica zostaje jakby nieruchomo, czyli wasze kolce biodrowe są, można powiedzieć, cały czas jakby w jednej linii, a waszym zadaniem jest jakby właśnie wykonywać takie przechylenia się do boku. Drugie ćwiczenie jest to ćwiczenie już na półsztandze. No i tutaj tak samo łapiemy sobie pozycję taką wykroczną. Półsztangę trzymamy sobie w okolicy tutaj naszego mostka mniej więcej. No i wykonujemy takie bujnięcia tak samo na boki. Tak samo staramy się to zrobić w korpusie. Tutaj oczywiście też warto zmieniać tak przy każdym ruchu sobie pozycję. Tak, czyli raz jedna noga z przodu, raz druga. Możecie, gdy już czujecie się na siłach, robić to już w formie takiej bardziej dynamicznej, czyli sobie wykonywać przeskoki jeszcze. I to już będzie taka forma, która Was przygotuje właśnie na to ćwiczenie docelowe i uważam, że jeżeli chcecie dobrze to sprogresować, no to właśnie w pierwszym bloku, powiedzmy przez 4 tygodnie wykonujecie sobie wykroki z tym bujnięciem do boku. W drugim bloku wykonujecie sobie wykroki lub te wykroki z półsztangą, takie już z przeskokiem.
tak, żeby już nabrać trochę dynamiki. No i trzecie ćwiczenie wrzucacie właśnie już takie na pełnej dynamice i to ćwiczenie właśnie, które teraz Wam pokażę. Łapiemy sobie od razu pozycję zakroczną. Półsztangę łapiemy tak jakby, można powiedzieć, podchwytem, tak to nazwijmy. W momencie, gdy wychodzimy do góry, przerzucamy sobie sztangę, półsztangę, tak, przerzucamy sobie na nasz bark, zmieniamy pozycję nóg, no i wykonujemy mocne wypchnięcie tej półsztangi ręką z jednoczesnym takim wybiciem się, takim jakby skrętem do boku, tak? To tak w boksie to nazywamy ten cios cross, tak, prawy prosty z crossem, coś takiego, tak, czyli taki wydłużony prawy prosty. No i tutaj chodzi nam o to, żeby wygenerować jak największą dynamikę, więc to jest to ćwiczenie typowo na moc już tutaj. Więc tutaj wykonujecie mniej więcej 5-6 powtórzeń na stronę i tak zmieniacie sobie rękę, tak, na takiej zasadzie. Serii myślę, że mniej więcej około 5-6, mniej więcej gdzieś na rękę. Oczywiście powtórzeń zależy. Jeżeli robicie 5-6 serii, no to powtórzeń raczej mniej, powiedzmy 3-4 na stronę. Jeżeli wykonujecie na przykład 3 serie, no to możecie sobie wydłużyć troszkę czas pracy, czyli powiedzmy wykonywać 5 powtórzeń na stronę. No jednak pamiętajcie, że tutaj nie ciężar nam robi robotę, więc nie starajcie się jakoś bardzo dużo sobie tutaj dowalić ciężaru na tą sztangę, tylko raczej starać się to zrobić na pełnej dynamice, tak? Czyli tak jak to robił Mike Tyson, tak? Czyli on wykonywał to na pełnej dynamice. No i te ruchy pozwolą Wam bić raz dłuższe ciosy, być bardziej dynamicznym w walce, wykonywać lepsze uniki, więc jest to tak naprawdę bardzo fajny ruch na półsztandze, który zalecam tak naprawdę każdemu fighterowi, który trenuje stójkę. Dobrze, to tyle ode mnie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że okaże się on dla Was ciekawy i przydatny. Dajcie znać na dole w komentarzu, czy znaliście to ćwiczenie, czy je wykonujecie, a jak je wykonaliście, to jak Wasze odczucia. Ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się. Hej!
Brawa dla Karoliny za funkcję montażu.
To będzie ćwiczenia dla Mike'a Tysona.
To będzie ćwiczenia dla
Jak bić jak Mike Tyson. Napierdalać.
napierdalanie jak Mike Tyson. Dzisiaj będzie Karolina bardzo poważnie, ponieważ Artur mówi, że się starzeje i już nie ma siły na takie jaja.
Samo życie.
O, samo życie właśnie. To jest samo życie.
Z landmilem, tak zwanym. Jeszcze raz.
To jest żółta sztanga. Oczywiście Artur jak zawsze stary zboczeniec ustawia. <laughs> Ćwiczenie polega na mizianiu się po ręce. Tak jak ostatnio, tak i teraz Artur sprawdza pogodę w laptopie.
Ja już mogę się produkować? Tak? Dobra.